W jak wiosna, S jak Stach, K jak kocham Stacha wiosną W S K.
Wszystko zaczęło się od tego czwartego zlotu motocykli W S K, gdzie oprócz tych wystawek <clears throat> motocyklowych yy, zorganizowałem yy, również wystawę zdjęć, fotografii zawodników i motocykli. I tego nazbierało się bardzo dużo. Ludzie przynosili mi te zdjęcia, część zdjęć mam od kolekcjonerów prywatnych, część z Miejskiego Ośrodka Kultury, z archiwum Wytwórni Sprzętu Komunikacyjnego. No i teraz padło pytanie, co z tym zrobić, skoro tyle tego mam? Wszystko, wszystkie te materiały zeskanowałem, mam w formie elektronicznej, no i trzeba to jakoś usystematyzować. Do tej pory na rynku nie pojawiła się żadna jakaś taka książka, która by ujmowała historię polskiego motocykla. Były instrukcje obsługi jakieś, prawda, naprawiam, jeżdżę motocyklem W S K, przecież pan inżynier Henryk Załęski to pisał. Ale jeżeli chodzi o taką historię chronologiczną od pierwszego do ostatniego modelu, to czegoś takiego nie było. No i mając tą pokaźną bazę materiałów, postanowiłem wykorzystać to i spiąć to w całość. Dwa i pół roku ciężkiej pracy chyba, <laughs> mozolnej, bo nauczyłem się bardzo wielu rzeczy. Dzień w dzień, a może noc w noc. No i powstała taka ilustrowana historia motocykla W S K, tak to sobie nazwałem. Początkowo yy, w innym formacie, no ale po konsultacjach z wydawnictwem i z grafikami komputerowymi ustaliliśmy inny format, inny układ. No i teraz mam przed sobą właśnie, o, tak to wygląda. Pierwsza strona, ostatnia strona. Ilustrowana historia motocykla W S K pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć. Wyszło sto dziewięćdziesiąt sześć stron. W domu są materiały na następne sto dziewięćdziesiąt sześć. Po prostu bałem się, żeby to nie wyszło za grube opracowanie, ale myślę, że się podoba ludziom, którzy to oglądają. Pokolenie starsze to ogląda z sentymentem, młodsze yy, niech się uczy, co tutaj było u nas. I chcę, żeby ta książka była takim materiałem pomocnym w odrestaurowywaniu motocykli. Chciałbym, żeby ta książka wyszła jak najszybciej. Na razie mam takie trzy egzemplarze wstępne, które wydrukowane są, żeby zobaczyć ostateczną wersję.
W jak wiosna, S jak Stach, K jak kocham Stacha wiosną W S K. O W S K. W tej maszynie wszystko gra, to podoba się dziewczynie W S K. O W S K.